Serdecznie witam Państwa na otwarciu wystawy Jagny Teresy Szwoch-Kałuża ze Szczecina. Może kilka słów powiem o drodze życiowej. Z urodzenia kujawianka.
Bardzo jestem ciekawa.
No to samo, co napisałaś, powiem, nic więcej. Kujawianka, szkołę podstawową, średnią i studia we Wrocławiu, studia urbanistyczne na Politechnice, architektura, urbanistyka w Szczecinie.
I studia. Architektura.
Architektura na Politechnice Wrocławskiej. Po studiach przeniosła się do Szczecina i pracowała w Urzędzie Miejskim, Urzędzie Wojewódzkim oraz pracowni urbanistyki wojewódzkiej.
Tak jest. Wszystko się zgadza jak na razie.
I cóż, zajmuje się, na początkowo zajmowała się rysunkiem, głównie tuszem, portrety, pejzaże, architektura. Po pobycie w Afryce w latach 80. jak gdyby odkryła sobie malarstwo i od tego czasu zajmuje się malarstwem. Tak jak sama pisze, jej malarstwo nie jest spójne, ponieważ maluje to z potrzeby serca i w zasadzie trudno znaleźć jeden jakiś temat, który się przewija modny w tej chwili wśród artystów, że po prostu ktoś znajdzie swoją ścieżkę i tą ścieżką podąża i już na boki nie schodzi. A Jagna po prostu różne ścieżki bada i po prostu maluje to, co czuje. Malarstwo jest zróżnicowane. Tutaj są obrazy, a na dole mamy piętro niżej jest grafika komputerowa, którą zajęła się w roku 2010.
Gdzieś tak.
No i cóż, ja teraz oddam głos autorce.
Proszę Państwa, ja po pierwsze i co najważniejsze chciałabym serdecznie podziękować, że Państwo tutaj się zjawili to tak licznie. Jest to dla mnie szalenie miła niespodzianka, bo sama bym tu nie przyjechała najchętniej, <laughs> ponieważ daleko, zimno i ciemno, no niestety. Ale byłam zobowiązana, więc jestem. No i cieszę się bardzo, bo to jest, buduje mnie bardzo. Myślę, że to jest prawdopodobnie ostatnia moja indywidualna wystawa, a druga w tym roku. Miałam jedną już taką dużą w Szczecinie i ona też to było dwa w jednym, czyli malarstwo olejne oraz rysunek i fotografia. Fotografię wystawiałam po raz pierwszy. A teraz grafikę komputerową, którą się właśnie zajęłam wtedy, kiedy nagle się okazało, że jestem wolna, niezależna, samorządna, bo nie mam już pod opieką jakichś osób, którymi byłam zobowiązana się opiekować chorymi.
I poszłam na kurs komputerowy, no i potem zaczęłam ćwiczyć, ćwiczyć i takie są wyniki jak tam na dole. A jeśli chodzi o malarstwo olejne, no to spędziłam 6 lat w Afryce i tam dostałam od kolegi architekta pierwsze pudełko farb olejnych. Na studiach nie mieliśmy oleju, tylko rysunek, tempera. No i to była dla mnie niespodzianka, ale tak mnie to zafascynowało, że no nie wyobrażam sobie. Nie mogę jakoś skręcić w akryle, <clears throat> bo po prostu olej mnie fascynuje, chociaż wymaga cierpliwości, bo to trzeba poczekać, aż wyschnie i dopiero można nałożyć drugą warstwę i tak dalej, i tak dalej. Uciekam od tematów takich popularnych, to znaczy oczywiście zaczynałam, tak jak wszyscy, od malowania kwiatków, pejzaży i tak dalej, mam tego też sporo, ale głównym tematem, który mnie interesował, zawsze był człowiek. Bardzo dużo mam w dorobku portretów i one są rzeczywiście rozsiane po świecie, w tuszu i w oleju i w akwareli. Akwarela to jest jednak trudna technika i to rzadko. Już teraz nie wracam do akwareli, ale w tuszu bardzo chętnie i to na każdym plenerze malarskim tam siadam i tam kilka portretów robię. A tutaj, jak Państwo widzą, nawet robiłam takie testy, czy to widać, że to malowała jedna osoba. Bo mnie się wydaje, że tu wątpliwości mogą być, ale podobno jednak widać, że to jest spod jednej ręki, a mną miota raz w tą, raz w tą. Ostatni eksperyment to jest to. Dostałam taki blejtram, bo nie wpadłabym na to, żeby sobie kupić sześciokątny blejtram, ale pan Adam, właściciel sklepu Skala w Szczecinie, <laughs> zrobił mi taki prezent. No i myślałam, myślałam i zrobiłam takie obrazy. Trochę mnie ciągnie w kierunku abstrakcji, ale jednak przede wszystkim tematy takie na pograniczu wyobraźni, trochę jakieś przekazy, trochę bajki, trochę, no tak różnie po prostu, w zależności od sytuacji. Mam to szczęście, że nie muszę malować na sprzedaż, że ta sprzedaż się dzieje niejako obok, bo ktoś, kto jest zmuszony malować na sprzedaż, maluje pod kupców, a ja maluję dla siebie to, co czuję, to, co lubię. Mam jeszcze sporo pomysłów, tylko zobaczymy, co z tego wyniknie, bo